Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Tomek, Parking Polska. Słuchajcie, dzisiaj recenzja kolejnego samochodu, troszeczkę nowszego. Cóż to jest za auto? Trochę takie terenowe, trochę crossover. Dacia Duster dwa z dwa tysiące osiemnastego roku z silnikiem jeden sześć. Zapraszam Was do recenzji. A więc moi mili, Dacia Duster dwa. Powiem Wam, że podoba mi się ten samochód. Zobaczmy sobie w takim razie, jak on wygląda z zewnątrz. To, co się rzuca w oczy, to ten bardzo ciekawy grill. Popatrzcie, jak szerokie są tutaj nadkola. To jest samochód, który ma sprawiać wrażenie terenowego i tutaj naprawdę nie ma się co śmiać, bo prześwit, który jest od ziemi do podwozia samochodu, wynosi dwadzieścia centymetrów. Tutaj w tym przypadku mamy akurat do czynienia z wersją z napędem na przednie koła. Wiemy, że Dustery występowały również w wersji cztery na cztery. I choć Dacia nie kojarzy się z samochodem marki premium, to jest tutaj wiele ciekawych detali, które powodują, że to auto naprawdę wygląda ciekawie. Na przykład ten grill z takimi aluminiowymi elementami i literkami D jak Dacia. Teraz to zostało wykorzystane chyba w nowszej wersji znaczka, który się pojawił na ostatnim wydaniu Daci Duster. W tym samochodzie mamy również dodane plastikowe nadkola, które zdradzają taki bardziej szutrowy charakter tego samochodu. Ciekawie wpisany z kierunkowskaz, z dodatkowymi elementami ozdobnymi. Felgi w wersji Comfort akurat są stalowe, ale są tak zwane strukturalne, czyli mają troszeczkę udawać aluminium i muszę powiedzieć, że dosyć dobrze prezentują się na tym samochodzie. Duster nie wstydzi się tego, kim jest, czym jest, jaką marką. Widzimy napis Duster tutaj na relingach oraz na listwach bocznych na drzwiach. Naprawdę, jak na budżetowy samochód, który z tego rocznika można kupić między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, to wszystko wygląda bardzo ciekawie. Ale teraz zobaczcie, to mnie zastanawia, bo tak, tutaj elegancko jest tylko i wyłącznie klamka, a gdy przeniesiemy się na drugą stronę, To mamy zamek od kluczyka. Troszeczkę mi to zgrzyta, bo on jest taki srebrny, jak nie z tej epoki. No ale okej, tak to sobie wymyślili. Kolejne charakterystyczne elementy Dustera to są oczywiście te tylnie światła, w które mamy wpisany plus. Jak tak sobie przekręcimy, to trochę wygląda jak zerżnięte z Jeepa, ale ma to swój charakter i powiem Wam, że jak na auto, które nie aspiruje do klasy premium, to są naprawdę ciekawe propozycje. W tylnej klapie znajdziemy jeszcze oczywiście logo Dacii i duży napis Duster. Do tego dołożone są plastikowe elementy, które mają chronić lakier przy jeździe po szutrze lub w jakimś lekkim terenie. I powiem Wam, że Dacia jest takim troszeczkę napompowanym samochodem. Wszystko jest w niej duże, a szczególnie gdy popatrzycie sobie na ten wlew paliwa, ogromny. No i mamy nadkola, olbrzymie, jedno nadkole. Idziemy listwą na dole i kolejne nadkole. Masywnie to wygląda i powiem Wam, że jak jedziecie w środku, to tą maskę też naprawdę widać. czterysta czterdzieści pięć litrów i to, co jest w nim fajne, to to, że mamy tutaj ścianki, które są zupełnie płaskie. Jak widzicie, dzięki temu przestrzeń ładunkowa jest w pełni dostępna. Jest on taki dosyć głęboki, natomiast tu już pod spodem nic nie ma. Po prostu to jest wasza przestrzeń ładunkowa. Jedyne, jeżeli chcecie powiększyć, no to oczywiście mamy dzielone siedzenia z tyłu i po rozłożeniu ta przestrzeń ładunkowa z pewnością będzie większa. Ale spokojnie spakujecie się tutaj na wakacje, duże torby tutaj wejdą. Dodatkowo maska tutaj jest na teleskopach, więc zobaczmy, jak się otwiera. No właśnie, a pod maską mamy dokładnie silnik jeden sześć S C E, sto czternaście koni mechanicznych, sto pięćdziesiąt sześć niutonometrów. Jest to silnik, który możecie znaleźć nie tylko w Dusterze, ale również w licznych modelach Renault czy na przykład Nissana. No dobra, zamykamy klapę. No i mamy wnętrze Dacia Duster dwa. Uważam, że jest nowoczesne. To, co się rzuca w oczy, to oczywiście kierownica, która jest wyprofilowana. Ma tutaj logo Dacia. Dalej mamy trzy duże nawiewy. Tak naprawdę tych nawiewów mamy pięć, czyli tutaj trzy centralne. Jeden po lewej stronie od strony kierowcy, jeden po prawej stronie od strony pasażera. Mamy tutaj lusterko, światełka, ekran, sterowanie nawiewami, dźwignię skrzyni biegów. No, siedzi się tutaj bardzo wygodnie i generalnie pozycja za kierownicą jest również wygodna. Widać zegary.
Tak jak już wspomniałem, ta Dacia Duster to wersja Comfort, ale ma tutaj kilka takich wyjątkowych feature'ów. Między innymi te zegary nie są standardowe. W tej wersji mamy po prawej stronie prędkościomierz, po lewej stronie obrotościomierz i po środku ekran komputera, który pokazuje nam tutaj informacje dotyczące samochodu. Sama kierownica bardzo ciekawa, logo Dacia bardzo elegancko tutaj wygląda. Mamy klakson, tempomat, sterowanie głosowe. Kierownica jest czteroramienna. No i zobaczmy sobie konsolę środkową. Tak jak wspomniałem, trzy nawiewy. Natomiast ciekawe, nie wiem czy to widzicie, w środku są takie plastry miodu, co też ciekawie wygląda, czyli nie jest to po prostu jakiś tam tunel. Mamy tutaj, w zasadzie nie wiem czy to jest półeczka czy nie. Natomiast idąc dalej mamy tutaj ekran multimedialny i słuchajcie, to co jest ciekawe, to temu, w tych multimediach można sobie wejść do Windowsa. Za chwilę Wam to pokażę. Mamy tutaj taką klawiaturę do sterowania różnymi elementami, czyli między innymi są tutaj światła awaryjne, chyba też centralny zamek. Następnie mamy klimatyzację. Same materiały użyte w Dusterze może nie są jakieś um, najbardziej miękkie. Jest to twardy plastik, ale nie jest to plastik, który jest jakiejś bardzo złej jakości. Po prostu taki standardowy. Mamy auto, które jest takie trochę, zakładam, też i robocze, więc uważam, że jest to wszystko akceptowalne.
Mamy tutaj tryb e, eco driving, żeby można sobie było zobaczyć, czy ekonomicznie jeździmy, czy nie. Wiadomo, komputery, czyli ile przejechane, spalanie, dystans bez zużycia.
Ok.
Mamy...
Czyli ile Ci spala średnio przy tym silniku jeden sześć?
Trzeba liczyć, że w tej chwili około osiem i pół litra jest to maksymalnie w mieście, jazda miejska stricte. W trasie można zejść spokojnie poniżej siedmiu litrów.
Ok.
Mamy informację o nachyleniach drogi. Jest to opcja przeznaczona dla samochodów z napędem na cztery koła.
A czy działa to również tutaj w tej wersji?
Tak, jak widzimy, mamy pochylenie jeden stopień, tak? Więc jak się będzie jeżdżał po jakąś górkę czy coś tego typu, jak będzie, to będzie normalnie działało, można zobaczyć. Mamy oczywiście nawigację, y, która jest y, odblokowana, można wgrywać najnowsze mapy. Mamy możliwość zainstalowania dwóch map z, z iGoHere czy z TomToma. Tu mamy akurat y, chyba z Hera.
To pokaż, jak wejść do Windowsa, bo...
Jest to rozdział odblokowany, czyli mamy możliwość wejścia do ukrytych różnych opcji. Jest odtwarzacz filmów, który akurat słabo działa, ale mamy na przykład Windowsa, do którego możemy wejść.
Mam normalnego Windowsa, oczywiście jest jego funkcja ograniczone. Za bardzo nic tu nie możemy zrobić oprócz wejść do na przykład Commandera, gdzie nie wiem, popodmieniać różnego rodzaju pliki, na przykład w nawigacji, jeżeli chcemy ręcznie zmieniać.
A sapera odpalisz?
Pera raczej, z tego co pamiętam, nie ma.
Jeżeli chodzi o tylnią kanapę, to tutaj też wygląda na to, że jest całkiem sporo miejsca. Ja zaraz sobie tutaj usiądę i zobaczę, czy jest wygodnie, czy nie. No więc jest zupełnie przyzwoicie. Miejsca na kolana jak najbardziej ok. Spokojnie można podróżować, więc to jest naprawdę dobre auto, również rodzinne. Jeszcze dwa słowa o materiale, jaki jest użyty na siedzeniach. Bardzo fajny, taki ciemny, stonowany. Podobają mi się te przeszycia jasną nitką oraz taka struktura, która znajduje się na całym fotelu. Te nitki też pojawiają się w tym dedykowanym podłokietniku, w którym jest ładowarka indukcyjna. I jest to coś, co było dołożone do tego samochodu. Jak widzicie, tych parę rzeczy dołożonych do auta, do wyposażenia, to również podgrzewanie foteli, które jest umieszczone tutaj tak z boku. To w takim razie, jak jeździ się Dacią Duster? Zobaczmy, odpalamy w takim razie. No dobra, to przejedźmy się. Ja muszę Wam powiedzieć, że ogólnie mi się siedzi bardzo dobrze w tym samochodzie. Tak, maskę widać po horyzont. Mam poczucie, że jadę naprawdę dużym samochodem. Zobaczmy, jak Dacia sprawdzi się w trakcie jazdy. Tutaj na razie taki delikatny shooter, więc zrobimy sobie kółeczko, ale już widzę, że tak mięciutko wybiera to wszystko. O, wspomaganie sprawia wrażenie, że ta kierownica niemalże nie daje nam żadnych oporów. No dobra, wyjeżdżamy na ulicę i zobaczmy. No okej, do pięćdziesięciu na godzinę dojechałem. Policjant, mięciutko, trójeczka.
Delikatnie słychać szum silnika, ale ogólnie jest naprawdę spoko. Normalny samochód. Jestem tak troszeczkę wyżej, więc to mi się też podoba. Słuchajcie, z Dusterem wiąże się jeszcze taka jedna ciekawostka, a mianowicie nie wiem, czy wiecie, ale jedną z wersji Dacii jest wersja pick-up, którą podobno używa sam papież. Dacia Duster została przerobiona na Papa Mobile.
Wersja cztery na cztery i cztery na dwa to z tyłu są praktycznie dwa inne samochody, nie? Różni się wszystkim. Tu jest belka, tam jest wielowaha, czyli całe zawieszenie jest inne. Napęd jest z Nissana Terrano, więc jest to bardzo dobry napęd. I co ma...
W wersji cztery na cztery bagażnik będzie troszeczkę mniejszy. W wersji z napędem na przednie koła mamy pięciobiegową skrzynię biegów, natomiast w wersji cztery na cztery tych biegów jest aż sześć, gdzie jedynka służy do jazdy terenowej, a normalnie ruszamy z dwójki. W zasadzie to spodziewałem się, że będzie to solidny samochód i równie dobrze będzie się nim jechało. W takim razie czas na podsumowanie. Ten samochód Dacia Duster dwa z dwa tysiące osiemnastego roku, bardzo fajny, rodzinny samochód, w którym poczujecie się troszeczkę jakbyście jechali S U V-em, troszeczkę jakbyście jechali crossoverem. Niestraszny mu teren ze względu na większy prześwit, a jednocześnie jest naprawdę niebrzydki, mimo tego, że to Dacia, która może się kojarzyć z poprzednim ustrojem, ale nie, tutaj nic z poprzedniego ustroju nie ma, jest to normalny, nowoczesny samochód. Polecam Wam go, jest ok. Dzięki za oglądanie. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.